Cześć, tutaj Maciek z Artmon Ogrody. Dziś powiem Wam, dlaczego warto zainstalować oświetlenie roślin w ogrodzie. Czy zastanawiałeś się, jak podkreślić piękno swojego ogrodu nie tylko w ciągu dnia, ale także i po zmroku? Odpowiednie oświetlenie roślin to nie tylko estetyka, ale również funkcjonalność. Przede wszystkim magiczna atmosfera. Delikatne światło podkreśla kształt liści, fakturę kory i barwę kwiatów, tworząc niesamowity klimat wieczorami. Możesz uzyskać romantyczny nastrój, bajkową scenerię lub nowoczesny, minimalistyczny efekt. Wszystko zależy od rodzaju oświetlenia. Kolejna zaleta to wydłużenie czasu spędzonego w ogrodzie. Dzięki odpowiedniemu doborowi lamp możesz cieszyć się przestrzenią zieloną nawet po zachodzie słońca, czy to podczas kolacji na tarasie, czy relaksu wśród roślin. Nie można również zapomnieć o bezpieczeństwie. Dobrze rozmieszczone światła pomagają unikać potknięć i ułatwiają poruszanie się w ogrodzie nocą, zwłaszcza w pobliżu ścieżek, schodów czy oczek wodnych. A teraz trochę o ekonomii i ekologii. Nowoczesne oświetlenie LED jest energooszczędne i trwałe, a zastosowanie czujników ruchu i programatorów pozwala zminimalizować zużycie energii. Podsumowując, oświetlenie ogrodu to nie tylko kwestia dekoracji. To sposób na stworzenie przytulnej, funkcjonalnej i bezpiecznej przestrzeni, którą możesz cieszyć się o każdej porze dnia i nocy. Zainwestuj w odpowiednie oświetlenie z firmą Artmon Ogrody i spraw, by Twój ogród ożył po zmroku. Zachęcam do subskrypcji kanału. Jeżeli macie jakieś pytania, możecie oczywiście napisać je w komentarzu.